Ale udało ci się pozbierać wszystkie śmieci. Tak! Musiałam tylko znaleźć jakiś inny sposób. A, robić użytek z tego, co się ma! No jasne! Zosiu, jesteś genialna! Dlatego chciałam wam powiedzieć. Nie, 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 nie. Dlatego chciałam wam opowiedzieć o tym, jakie cudowne jest stacyjkowo. Jednak zamiast słów wolę użyć obrazów. Proszę o film! Wyszło mi prawie jak na rozdanie Oscarów. Wiem, jak ocalić mój film, ale czasu jest mało. Pomożecie mi? Jasna sprawa! co się nie zawiedzie. Pit, ty spróbuj zagadać panią burmistrz. Dobrze, baniaczku, już do niej jadę. Świetnie! Bierzmy się do pracy. Jeszcze wszystkim pokażemy, kto jest szychą w stacyjkowie. Jasne! Yes! Yes! Ojej! Bruno jest w drodze, czy nie tak, Pete? O, tak! Nasz mały buraczek nie wystawi pani do wiatru, pani kartsmistrz. E, Prosił, żebym coś pani powiedział. E, co to było? E, mam to na czubku gwizdka. E, jak to szło? Ale pani ochmistrz, czy pani może pamięta... E, co to było? E, nie może pani pamiętać. Jeszcze nie było pani na świecie. Trochę spóźniony. Och, Bruno, nareszcie jesteś. Powiedz mi, proszę, że skończyłeś film. Tak. Proszę popatrzeć. Wiecie kto jest śchóo w stacji Kowie? <grystanie> nikt z nas nie lubi czekać. Zawsze staramy się być w ruchu. Nie wszystko idzie zgodnie z planem. Korety, ale za to nikt się nie nudzi. Nikt tu nie myśli tylko o sobie. Na pierwszym miejscu stoi współpraca. I nawet kiedy zadanie jest trudne, zawsze kończymy je z uśmiechem. Więc kto jest szychoł w stacyjkowie? Każdy z nas jest szychoł w stacyjkowie! Purni lodów, tylko nie urwij mi głowy. Spróbuję! <noise> Cześć, Emilko! Cześć! Zosiu, w parku Safari kręcą w nocy film. Wszyscy są zaproszeni. Film. Miała być farma i jest. To znaczy, że niedługo koniec. Super! Tak! No cóż, jasne. Tylko wcześniej wezmę kąpiel i pójdę na woskowanie i polerowanie. Słyszałaś już? Nie? Co ty mówisz? Tak czułem! Nie chcesz się wybrać? Każde koło będzie im potrzebne. Cóż, szczerze mówiąc, zawsze chciałem wystąpić w filmie. Mm. Czego się dziś nauczyliście? Uważać na tunele. Na mosty i na drzewa przy torach. <noise> Doskonale! To jest koniec? Cztery Do zobaczenia! Raz dwa, i e, Witaj, Koko! Cześć! W samą porę księżyc wzejdzie już wkrótce. No chodź, nałożymy ci siatkę kamuflującą i ruszamy na miejsce. Nie mogę się doczekać. Nie, nie mogę uwierzyć, że zobaczę to na własne oczy. Chyba słychać śpiew ptaków? <grym wytkujesz> Wilson, więc to ty? Skąd się tu wziąłeś? Chyba nikomu nie wypaplałeś? No, co ty? <grym wytkujesz> Wszyscy! Nie! To ja się wygadałam i wszystko zmarnowałam! Jestem gotowy, Karen! Świetnie! Jej. O, patrzcie, a co to? Uwaga! Zaczynamy! Dzięki! Jeszcze ja! O. Dzień dobry! A my się chyba nie znamy! Jestem nowa i jestem parowozem! Zobacz, mogę zrobić. I para robi buch! Właśnie widzę! Do widzenia! O, do widzenia! Uważaj na siebie! Pyrza! Czekaj! Pojechała tam! No to... Ja! <śmienicza> Piasek łaskoczy mnie w koła. Dobra robota, Bruno. <śmienicza> Dzięki. Ratun! A cóż to? Stpary, Wilson! To było niesamowite! Jesteś nadzwyczajny! Poradziłeś sobie z prawdziwym niebezpieczeństwem, wyrazy uznania. Bardzo dziękuję. Obiecałam ci, że wrócę później i spróbuję, i wróciłem. Doskonała robota. Teraz wszyscy wiedzą do czego służy piaskownica. Nawet mała pyza. <grym <grym> Ci się. Jesteś parowozem, jak się patrzy. <laughs> Such parowóz. Jestem z ciebie dumny, Pyzo. Coś wspaniałego, to? Dobra robota, mój słodki cichciaczku. Dzięki. Jestem parowozem. Mogę robić to! i parafuf. Magnifico! Mi szyby zaparowały ze wzruszenia Nutko, oprowadź naszą nową koleżankę po stacji No właśnie I pokaż jej, gdzie będzie mieszkać w skarbie Dobra, chodź Załadunek Wagonownia Skład węgla Wysypisk Koniec się coś okropnego. Przyjęli nową uczennicę i wysiadali nas z naszego pawilonu. Serio? Gdzie ona jest? Tam ją zostawiłam. Całkiem samą? Nutko, to niezbyt uprzejme. My też na początku nie mieliśmy przyjaciół. Właśnie, że tak. Mieliśmy siebie. O, łuczek, masz rację. Byłam dla niej niedobra. No chodź, zajmiemy się nią. Chciałam cię przeprosić. Nie wiem jak mogłam cię zostawić. Tak, trochę się jeszcze chwieje na koła. To? Jest buczek. Cześć. U. Wygląda tak jak ty. Tak, będziemy się z tobą przyjaźnić. Pokazać ci pawilon? Tak, Proszę. Nutka buczek i by gotowi do drogi. Tak. <noise> Buczku! No. Jest za nami, a nie przed nami. Jedziemy! Chyba ich przegapiłam. Uh. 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 A niech to bieg daje się bez znaki. Dzięki. Oh. Olka! Oh, całe szczęście. Oh, moje małe ciuchciaki. Oh, tak się o was martwiłam. Dobrze się czujesz? Oh, to nic takiego. Chodźcie. Dalej? Proszę sam. Na pewno dobrze się czujesz? Tak. Mam się świetnie. Tylko. Jestem zmęczona. O nie! Skończyła ci się para! No, dość na dzisiaj czas jechać do domu. Ale kto wejdzie do drużyny? <laughs> Dowiecie się, gdy dojedziemy? I jak my teraz zostaniemy ratownikami? Ktoś musi pomóc Oldze. My możemy ją pchać. Jasne. Nie martw się, Olga. Masz tu ratowników. Edzio! Zosia! O, wszystko w porządku? Tak, mała awaria. Myślałem, że już mnie nie znajdziecie. <zysy> Zobaczyliśmy kłęby pary. Jestem z ciebie dumny. Miałeś dobry pomysł. Uch, widzę, że straciłeś dużo chłodziwa. Ej, nic się nie martw. Edzio mówi, grunt to spokój. Odholujemy cię na bok. Już pewnie dawno się skończył. A teraz chwila, na którą wszyscy czekali. Ten wagon to prawdziwy przebój sezonu. zaprezentuje go państwu... Nasz... Rektor! Zaprezentuję go Państwu nasz Hektor. Och, gdzie on jest? Na co czekamy? Tutaj jesteś. Wszyscy czekamy. A ja czekam na przeprosiny. Świetnie. W takim razie sam zaprezentuję Twój wagon. O, o, o nie, mowy nie ma. <laughs> to zawsze działa. Ha. A. Hugo, dobrze, że jesteś. Zajęliśmy Ci miejsce. Dzięki, Zosiu. Jeszcze parę minut i byś nie zdążył. No właśnie. Jaka jest ta główna atrakcja? Nie wiemy. Jeszcze jej nie pokazali. O, to super. Hektor trzyma nas w napięciu. No i nareszcie <grym> przedstawiamy nowy, rewolucyjny wagon pasażerski o wysokich parametrach użytkowych z szybko reagującym dodatkowym pneumatycznym układem zawieszenia. Czyli Super Life 1300! kawałka. Tu jest! O, tylko spokojnie! Danbar byłby taki dumny, gdyby mnie teraz widział. A, rozumiem! W którą stronę to idzie? Nie, nie tak chciałem! lepiej. jeszcze to Uf. Co teraz? Hmm. A. Ciągnąć, ciągnąć. A, no jasne. Tempo, tempo, tempo. zapomniałem się z wami pożegnać. Do widzenia Danbar, powodzenia. Dzięki. A gdzie jest Bruno? Właśnie pojechał cię szukać. O, więc się minęliśmy. No to ruszajmy do niego wszyscy razem. Za mną, dziewczaki. Wszystko robiłem nie tak. Trzeba było słuchać Skylara. Dobra. Jeszcze raz. Zamknąć oczy. Grunt to płynny ruch. Jak dotąd dobrze. Łynny ruch. O, tu już nic nie zostało, tylko ten jeden nudny i płaski. No to do roboty. Naprzód. Do tyłu. Naprzód. Do tyłu. Czy mam robić coś innego? Nie. Udało się. Ja lubię, się obsługi wagonu, wagonu platformy i to sami bez nicznej pomocy. Naprawdę? A co tu robią te wszystkie inne wagony? Tych nie udało nam się uruchomić. Dostaniemy złote koło. <śmienny> Ale kto porozwlekał te wagony po torach? Ktoś mnie powrócił farbą, która nie chce sejski myć. Do późnej nocy będę tu siedział, żeby sprzątnąć ten bałagan. Ja już ledwo Ktoś mi przestawił moją węglarkę. Nigdzie nie mogę jej znaleźć. Ktoś mi ukradł wszystkie narzędzia. No cóż, Nutko i Buczku, za to, co zrobiliście, nie dostaniecie złotego koła. Przeciwnie? Będę musiała wam jedno odebrać. A niech to. A teraz proszę przywrócić porządek na stacji. Dobrze, Wiolu. Naprawdę nam przykro. Naważyliśmy piwa. Chodziło nam tylko o to złote koło. No wiem, nie myśleliśmy o niczym innym. Bierzmy się już do roboty. Może wam pomóc? O, dzięki! No to w drogę! Dźwięki. Gotowe! Uf. Na szczęście żadne z nich nie ma nalepki. No. Och, co ja teraz zrobię? Nie są le... Och, to nie są lody dyniowe. Ano nie są. Nalepki są od lodów Nie trzeba było tego mówić. Niby czego? Nalepki! O! o nie! Zjazd! Te lody chyba się nie nadają na kiermasz. Nie martw się, tam i tak nie ma wagonu. Więc dokąd jadą? Teraz to! Wpadłem! Nareszcie do pracy. Mam nadzieję, że nic więcej nie przeszkodzi mi w tworzeniu moich nowych arcydzieł. mu puszczą zawory. Co ja narobiłem? Nie można robić wszystkiego jednocześnie. Z naszą pomocą można. Nilson, ty idziesz mieszać. Ja nalewam do pudełek, a buczek je stempluje. Och, dziękuję wam! Zachowałem się wcześniej jak bałwan. Nie ma sprawy. Chciałem być jedynym asystentem Frostiniego, ale pracą trzeba się dzielić. Tak, co trzy ciuchcie to nie jedna. Mieszać! Nalechać! Hmm? Nie martw się, prostini. Nowe lody mogą wyruszać prościutko na kiermach. Manifico! Nie dałbym sobie rady bez nutki i buczka, bo co trzeciu chce, to, to nie ma!